Dzień dobry, Stachanowcy. Witam w kolejnym odcinku. No, będzie to dosyć, myślę, nudny odcinek, ale już pokazuję, co mam w planach zrobić. Tutaj mam takie kołki akacjowe, po 10 sztuk pakowane. W sumie nie tylko akacja, widzę chyba dąb, ale głównie akacja. I tak. Nie wiem w sumie po co, ale dostałem zadanie, żeby je naostrzyć. No po prostu ten klin zrobić, żeby łatwiej się pewnie wbijało w ziemię. No i takim tasakiem to będę wykonywać. Już trochę w sumie zrobiłem. 10 minut i pierwsza dziesiątka pękła. Ale nie powiem, łapa trochę boli. W sensie nie boli, tylko no, czuć. Czuć, że się ostrzy. W przerwie może pokażę, jak wygląda szkalnia. No, znaczy szkalnia, namiot, zawsze to mylę. Kwiatki nowe. Tu ogórki już wschodzą. W niektórych tutaj już widać, tu to w ogóle wyraz już prawie cały. No co, serer, por, sałata. Tutaj też chyba serer, tak, i kapusta.
Też kapustę tutaj trochę, bo takie miejsce jest, to można posadzić obok rzodkiewki. Tu nie wiem, też chyba pietruszka, ale z nasion. Tak, na natkę pietruszka. Sałata z nasion. No i jak mówiłem, sałata taka z rozsad. Koper coś nie chce za bardzo współpracować. Jakoś tak bardzo delikatnie wschodzi. O, tak jak tutaj. Ale no słabo, naprawdę słabo. No i tu też pietruszka po tej stronie. Jeszcze przyjdą pomidory, papryka bodajże. No a później tutaj przy ogórkach to się zobaczy, jak to z miejscem będzie, nie? No bo na razie tak trochę tutaj podglądowo. Oczywiście przeniesiemy, żeby to nie było nad warzywami, ale podglądowo dla sprawdzenia zobaczyliśmy, jak to się ustawia ten stelaż pod ogórki. No bardzo jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Czy to naprawdę będą wisieć te ogórki, czy będą się kłaść na tym, bo to pewnie sznurki jeszcze pójdą. Tak, tu sznurki pójdą i pewnie na tym będą się opierać te ogórki. Jest kolejny dzień. Oj, słońce mi przyświeca. Jest kolejny dzień. Wczoraj przyznam szczerze, że nie skończyłem tego, bo już trochę zabrakło czasu, a nie miałem dnia wolnego, podobnie jak dzisiaj. Więc te słupki dzisiaj kończę. A za dużo ich nie zostało. Jest wszystkie zaostrzone. Ogólnie jest 8 tak jakby tych paczek, no tych wiązań. Po 10 sztuk, więc no matematyka mówi, że jest 80. Chociaż trzeba odjąć z 10 już zaostrzonych. Więc powiedzmy 70 musiałem no wyprofilować, naostrzyć. Teraz tą starą kupą się zajmę. W sumie co no, poznoszę na przyczepce, powycinam. Chociaż może tutaj niektóre te gałęzie tak jakby popcinam, bo będą na ognisku. No nie są za grube, nie są też za cienkie, a zawsze te drzewka owocowe czy z orzecha, no są tak jakby mniej mają tych związków, o, niż tam jakaś sosna, dąb chociażby, bo dąb też jak tniecie, to on taki zapach daje, nie? Nie wiem, co to za związek, nie przygotowywałem się jeszcze do prezentacji dęba, więc no tak ten. To na pewno wykorzystam na pomidory te proste. A to pomyślę, czy będę obcinał, czy będzie mi się chciało bawić, bo jednak no czasu za dużo nie mam. I kupy nie ma. Za to jest drewno na ognisko, patyki na pomidory i tam paprykę. No a reszta pójdzie do mielarki. Już po robocie, zaraz do kołchozu. W ogóle wam pokażę coś. Bo ten odcinek jest z 2 dni i wczoraj wam pokazywałem ogórki. No to dzisiaj już tak wyglądają. Poszły mocno do góry. A jak wam się podobał ten gniot, to wiadomo, możecie polajkować, skomentować i zasubskrybować. No na razie.